Witam wszystkich, w tym odcinku porozmawiamy sobie nieco o sporcie. Przedstawię Wam pięć powodów, dla których warto uprawiać sport. Mam nadzieję, że zmotywują Cię one nieco, abyś dzisiaj właśnie wstał z fotela i zaczął ćwiczyć. Zacznijmy od pierwszej dość oczywistej kwestii, a mianowicie od tego, że regularne uprawianie sportu poprawia Twój wygląd. Dzięki ćwiczeniom Twoja sylwetka będzie o wiele bardziej atrakcyjna, będziesz wyglądać o niebo lepiej i możliwe, że bardziej będziesz podobał się nie tylko sobie, ale także innym. Każdy chce wyglądać jak najlepiej, dlatego mam nadzieję, że ten argument nieco Cię zmotywował. Kolejny powód na uprawianie sportu to możliwość pozytywnego jego wpływu na zdrowie. Ćwiczenia pomagają spalić zbędne kalorie i mogą przyczynić się do obniżenia poziomu cukru we krwi. Dodatkowo aktywność fizyczna może obniżać ciśnienie krwi, a także wzmacniać system odpornościowy. Jak widzisz, lista korzyści zdrowotnych, jakie niesie za sobą regularne uprawianie sportu, jest dość długa. Kolejnym powodem, dla którego warto uprawiać sport, jest jego pozytywny wpływ na stres. Pomaga on nieco zapomnieć o stresach życia codziennego, a także rozładować ciało z nadmiernego zdenerwowania i stresu. Dlatego jeżeli masz bardzo odpowiedzialną pracę albo często się denerwujesz, no to taka forma wypoczynku może być dla Ciebie wskazana. Pomoże Ci się ona odprężyć, a także osiągnąć wewnętrzny spokój. Kolejnym dość dobrym argumentem za uprawianiem sportu jest kształtowanie w sobie nowych, potrzebnych w życiu cech. Regularne ćwiczenia pozwalają zbudować w sobie cierpliwość, a także pewność siebie i wytrwałość. Z pewnością cechy te mogą Ci się przydać w przyszłości w trakcie Twojej kariery zawodowej, dlatego zastanów się, czy nie warto by było poświęcić tę godzinę dziennie na jakiś trening. Ostatnim argumentem, dla którego warto uprawiać sport, jest jego pozytywny wpływ na nastrój. Jeżeli chcesz chodzić uśmiechnięty, czuć się dobrze w swoim ciele, a także cieszyć się życiem, no to jak najbardziej sport Ci w tym pomoże. To by było pięć głównych argumentów, dla których warto uprawiać sport. Jeżeli podobał Ci się mój film, no to koniecznie zostaw pod nim polubienie, a także zasubskrybuj mój kanał. Do usłyszenia w kolejnych odcinkach.